No i cóż, byłem znowu na giełdzie, na Słomczynie. Kupiłem jedną lilię. Tu jakieś takie cudaki. A, tu się już połamał listek. Z kwiatkami. Mam 6 chyba sztuk czy 7. No i nie mogłem się powstrzymać niestety.
Od rybek kolorowych.
Od rybek kolorowych i znowu coś kupiłem. Pierwszy taki karpik. O Jezu. O.
O, ładny.
Ładny się mieni, dlatego go chciałem.
To jest złota rybka.
O.
Ona będzie za rok życzenia przyjmowała. O kurde.
A tu cieplejsza woda jest jak w tych workach. No co?
W workach zimna była?
No, oczywiście piękne karasie nasze. 3 sztuki.
To są takie ty jak u Janka?
Nie, Janek ma Japońce, srebrne. O. Raz. Piękne, okrągłe.
To i te ile po 5?
Te były po 8.
O kurde.
8 zł. O, tu ale była ładna, nie? Okrąglutkie takie.
No ten to najmniejszy był.
No. Ale one zawsze w stadach chodzą.
One już się skumały, o zobacz.
No bo razem były w wiaderku.
No.
No i co? I 5 karasi. O Jezu. Takie 5 złotych.
Ty, a to są, a to nie jest ten gatunek jak tamte.
Czego?
No te, co teraz kupiłeś.
Nie, bo tam to są orfy.
Aha.
O, takie. Żółciutkie. Woda u mnie się zrobiła taka trochę żółta, zażelaziona. No ale nic na to nie poradzę w tej chwili. Ale żywe, co? O. O. Karaski po 5 zł takie. Ale już jedzą. Będę musiał po nie wejść do wody, wsadzić. Tą lilię tutaj sobie wsadzę. To przesunę i wsadzę ją tu.
No. No bo tak, żeby głębiej miała.
No, bo tam jest za głęboko chyba powsadzałem tamte na razie. Bo te liście słabo jakoś rosną. Tyle kasy się płaci, a to śladu nie ma tamtych lilii. Mam nadzieję, że jeszcze odbiją. O, rybki wpierniczają. Dobra.